Krakowskie Miodobranie to święto pszczelarzy krakowskich, czyli takie pszczelarskie dożynki. Moment w roku, kiedy my pszczelarze świętujemy zakończenie sezonu i czas, w którym możemy podzielić się produktami, które udało nam się przez cały sezon pozyskać. I są to produkty, które przynoszą pszczoły do ula, a my im zabieramy. Pyłek, pierzga, propolis, a przede wszystkim miód.
Pyłek to jest produkt wytwarzany przez kwiaty. Oczywiście kwiatom służy on do zapylania, natomiast dla pszczół jest źródłem białka. Pszczoły przynoszą pyłek, nie przerabiają go wcześniej, przynoszą do ula i tam sobie go spożywają po to, żeby móc wytwarzać mleczko pszczele, które z kolei jest pożywieniem dla ich dzieci, czyli dla larw pszczelich. Pyłek przez pszczoły jest przechowywany na zimę, ale ponieważ on w takiej formie, w jakiej jest na kwiatach, nie wytrwałby przez te kilka miesięcy, musi być przetworzony i bardzo lubię to porównanie do kiszonych ogórków. Tak jak my ludzie ogórki przygotowujemy na zimę po to, żeby korzystać z nich w grudniu czy w styczniu, konserwujemy, tak pszczoły konserwują pyłek. I w ten sposób powstaje pierzga, czyli pierzga, jakby to tak powiedzieć językiem młodzieżowym, to taki upgrade'owany pyłek. Pierzga jest bardziej wartościowa. Mamy tu pszczelarzy z wieloletnim doświadczeniem, mamy tu pszczelarzy, którzy bardzo dobrze znają ten temat. Ja myślę, że warto przyjść i popytać, porozmawiać z pszczelarzami. Na każdym stoisku prawdopodobnie znajdziemy troszeczkę inne produkty, inne odpowiedzi. Ten miód też jest różnorodny.